Cześć, zapraszam Cię do wnętrza kursu RODO w gabinecie. Ja nazywam się Sylwia Templin-Świtała i przygotowałam dla Ciebie specjalny kurs, który krok po kroku poprowadzi Cię po wszystkich wymogach RODO do wdrożenia w Twoim gabinecie lub poradni. Zapraszam Cię do środka, czyli możesz zobaczyć, jak wygląda platforma kursowa, jak wyglądają przygotowane lekcje oraz co znajdziesz w środku. Dostęp do tego kursu po zakupie masz przez 12 miesięcy. Możesz w tym czasie oglądać wszystkie lekcje, pobierać załączniki, które znajdziesz w kursie oraz korzystać z konsultacji online, które są dostępne w pakiecie. Automatycznie po wykupieniu dostępu do kursu RODO w gabinecie otrzymasz na swój adres e-mail dane do logowania na mojej platformie kursowej. To tutaj umieściłam dla Ciebie 18 lekcji online oraz 23 wzory RODO do pobrania, które pozwolą Ci wdrożyć RODO w Twoim gabinecie lub poradni. Szkolenia, do których będziesz mieć dostęp, znajdą się na pulpicie w sekcji Twoje szkolenia. Kurs możesz przerabiać w dowolnej kolejności, jednak ja rekomenduję, aby realizować go krok po kroku zgodnie z modułami. Najlepiej zacząć od cześć, czyli takiego wprowadzenia ode mnie i w tej lekcji również możesz pobrać specjalną checklistę, która poprowadzi Cię po wszystkich lekcjach i wzorach do pobrania. Na checkliście umieszczone zostały wszystkie zadania dla gabinetów medycznych, kosmetycznych, fizjoterapeutycznych, które są wymagane do tego, aby skutecznie wdrożyć RODO. Zadania są podzielone na sekcje dotyczące strony internetowej, dotyczące informacji dla pacjenta, wewnętrznej dokumentacji RODO oraz obowiązków, które musimy wypełnić względem kandydatów do pracy i pracowników, jeśli zatrudniamy dodatkowe osoby. Checklisty nie musisz drukować, jest ona w formie edytowalnej, możesz bezpośrednio na niej odhaczać wszystkie zrealizowane punkty. Kurs wypełnia w całości wszystkie zadania z tej checklisty. Po wprowadzeniu zapraszam Cię do modułu pierwszego. W module pierwszym znajdziesz wszystkie niezbędne informacje do wypełnienia obowiązków RODO względem Twojego klienta i pacjenta. Tu znajdziesz również wzory zgody do pobrania, informacje dla pacjenta, klienta Twojego gabinetu, które możesz łatwo pobrać i uzupełnić, dostosowując je do swojej sytuacji. W module drugim przygotowałam dla Ciebie politykę prywatności RODO na stronę internetową Twojego gabinetu lub fanpage, jeśli taki prowadzisz w mediach społecznościowych. Tutaj znajdziesz również dodatkowe wskazówki dotyczące marketingu zgodnego z RODO. W module trzecim z kolei znajdziesz wszystkie dokumenty wewnętrzne, które są niezbędne na cele kontroli Urzędu Ochrony Danych Osobowych. Czyli to tutaj jest rejestr czynności przetwarzania, umowy powierzenia, analiza ryzyka dla małego gabinetu i małej poradni, procedury bezpieczeństwa danych, instrukcje zarządzania systemem oraz procedury postępowania w przypadku naruszenia.
Jeżeli chodzi o to, jak wyglądają lekcje, w każdej lekcji jest bezpośrednio filmik i pod filmikiem do pobrania są konkretne załączniki. W tej lekcji na przykład jest do pobrania rejestr czynności przetwarzania. Jest on w formie edytowalnej. Tutaj jest w formie pliku Excel, natomiast procedury, instrukcje są przygotowane w formie Worda, czyli możesz je łatwo pobrać na swój komputer i edytować, dostosować do swojej działalności. W treści dokumentów innym kolorem zostały zaznaczone te fragmenty, które wymagają uzupełnienia na przykład danymi Twojego gabinetu, informacjami o Twojej stronie internetowej i ewentualnym usunięciu tych kwestii, które nie dotyczą Twojej działalności. Są one jasno, konkretnie opisane i bez problemu znajdziesz je w tekście i będziesz wiedzieć, co usunąć i co ewentualnie zmodyfikować tak, aby to pasowało do Twojego gabinetu. W module czwartym, czyli RODO i dane Twojego pracownika, przygotowane zostały wszystkie lekcje i informacje, które są niezbędne na etapie rekrutacji i w związku z zatrudnieniem Twoich pracowników i współpracowników. Jeśli zatrudniasz dodatkowe osoby lub masz taki zamiar w najbliższym czasie, to ten moduł jest właśnie dla Ciebie. Jeżeli będziesz mieć jakiekolwiek pytania w trakcie Twojego dostępu do RODO w gabinecie, możesz skorzystać z konsultacji online. Są one dostępne na platformie kursowej. Dzięki temu możesz zadać pytanie dotyczące konkretnej lekcji, konkretnego wzoru do pobrania. Odpowiadam na wszystkie pytania maksymalnie w ciągu 3 dni roboczych. Odpowiedź otrzymasz na swój adres e-mail.